Cześć, witajcie, z tej strony immortalbutter.
I Kinseniera.
To jest właśnie nasza druga seria. Tym razem zaczynamy South Park The Stick of Truth. No to nowa gra.
Coś na odstresowanie, coś luźniejszego.
Coś śmieszniejszego.
Tak, bo ta gra jest... E, dobra, sami zobaczycie.
Jeśli jeszcze jej nie widzieliście.
Jeśli.
Deep in the lands of Zaron, the humans of Kupa Keep struggle to stay alive as they are attacked by the wicked Drow Elves of Larnia.
Teoretycznie i tak będę po angielsku, ale dobra.
Ale są napisy. <clears throat>
<laughs>
Darkness falls as the humans beg their king to save them, a noble king known only as the Grand Wizard.
Ty, zauważyłeś, że to dziwnie wygląda? To są niby normalni ludzie. I patrz, patrz. Tu są niby te potwory, wszystko fajnie. A ten jakiś, jakiś dziwny.
A to Cartman! <laughs>
Jakby go z kreskówki wycięli, no proszę cię.
For a thousand years the battle has been waged, with only the bravery of the Grand Wizard to protect his human followers.
W sumie to on jest z kreskówki, ale dobra. No ale patrz, na koniu jedzie. Dobra, spoko. Jak on na tym koniu jedzie?
But even though the Wizard King is so undeniably cool, the Drow Elf armies continue their attacks.
To już y, jest, ja ci powiem, że grubsza fizyka.
They seek the humans' most treasured relic,
<laughs> Jeszcze nie było dane mi się o tym uczyć. No patrz, normalnie ludzie i taki, takie coś.
Takie coś. To jest Cartman!
But the tides of war are soon to change, as news of a new kid spreads throughout the land.
Boże, może zapamiętam, może nie. Ale agresja.
In order to save the humans, the Grand Wizard must get to the new kid before the Drow Elves can manipulate his mind and use him to take the sacred relic from human hands.
Widać, że to złe obrazy, nie? <laughs> Wcale nie widać.
W ogóle, y, no, y, ten, ten motyw z
Fajek.
For whomever controls the stick controls the
Władców Pierścieni.
No, bez kitu.
universe.
To mnie rozbraja.
Ciekawe, co ta różdżka w ogóle robiła.
Hm. Wszystko.
A.
I tworzymy naszego gościa. No to co robimy?
Dobra.
Jaką mu dajemy skórę?
Do, mm. Niech będzie murzyn.
Dobra. Czekaj, poczekaj, zobacz.
My po prostu... My, my nie chcemy nikogo...
Ślepy nos, blady murzyn. A to jakiś... Co to jest? To, to, to jakiś samoopalacz?
No chyba samoopalać, wiesz?
<laughs> Nie, my chcemy murzyna. Dalej.
My nikogo nie obrażamy, po prostu tworzymy takiej postaci, której nigdzie nie ma na świecie.
Tak. No.
Prawdopodobnie, bo ja nie wiem.
A, nie stworzymy y, siebie, no bo to chyba logiczne. <laughs>
No bo chyba to logiczne, że to chłopak. Chociaż może by dziewczynę z niego zrobić.
No, można.
To dawaj dziewczynę, zwalnij włosy. Jakieś dziewczęce. No już tak nie wybieraj, Boże.
Nie, on będzie, nie wiem, on będzie, on będzie rudy, on będzie rudy, ale nie wiem, jakiemu włosy zrobić.
A może to ona, co?
Ale on
No, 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 no.
Nie ma, patrz, jakichś takich włosów kobiecych, damskich.
A to to co?
No dobra.
Weź rudy, że rudy.
Ale to, że taki?
Może być chyba. Nie, dawaj najjaśniejszy.
Znaczy? To taki pomarańczowy?
No i dobrze, będzie świecił w ciemności. <laughs> Nikt go nie rozjedzie. No.
Tak by świecił w ciemności. Albo tak. A nie, to, to nie, nie, dobra.
Są też pomarańczowe odblaski, proszę cię.
Patrz, ten to będzie awesome. Nie, dobra. Dobra, zostawiamy go takiego. Koniec, kropka. A może emo?
Rudemu. Dobra. Zostaw emo.
Rude. Takie rude, tak jak mój kolor włosów prawie, no proszę cię.
Pro... Trochę ci daleko do takiego koloru włosów, wiesz.
Dobra, dobra, dobra. Jakieś ubranko. Zacne wdzianko.
Jakiś swag.
Web.
Czekaj, nic zbytnio ciekawego nie widzę, ale dobra. Weź czacho, żeby było groźnie. I weź, żeby było koloru jakiegoś, nie wiem.
Emo.
Dobra. To jest dobry pomysł.
This is fucking awesome. O, patrz, no to jest awesome.
O, o, no, komplet jak nic.
Chyba, że... Nie.
Nie, to nie te...
Czerwone, czerwone rureczki, wiesz, te sprawy.
Tany kobiety. <laughs> Rozkwiny modowe.
<laughs>
Makijaż? Boże, to on będzie miał namalowaną śliwkę? Po co komu malować śliwę? A to co?
Po co komu malować gówno na twarzy?
Co z tego, że to murzyn nie widać? Weź mu różowe policzki rąbnij. O Jezu!
O, urocze.
Tak, zostaw tak.
Dobra.
Tak ma być.
Tak ma być.
Okulary walnij jeszcze jakieś elo.
Okulary? Jakie okulary?
Hmm. Okrągłe. Okrągłe oprawki, takie całe okrągłe. No trochę wyżej. A, nie, po lewej. No. No, widzisz?
Awesome.
Weź tylko jakiś kolor. No, wcale ich nie widać.
No.
Dobra, weź jakiś przeciwsłoneczny, bo tu, kurde, praktycznie ich nie widać.
To może...
Um.
Wiem, że to nie przeciwsłoneczne, ale dobra. Fuck you. Co ty mi się tu...
O, so epic.
Awesome.
No i zostaw. No, o Jezu.
Albo te są awesome. Niech będą te.
Dobra, niech ci będzie.
No i będziemy zaraz kończyć tworzenie naszego wyjątkowego człowieka.
Człowiek. No, dobra. Y, a, no. Zakończ, zakończ, no zakończ, tak.
Kończ.
Patrz, kura z cyckami.
Mm.
Znaczy z cyckami, z sześcioma cyckami. <laughs>
<laughs> Kuro, krowo, kuro, krowo, krowo, kura.
Kuro, krowo? Krowo, kura.
<laughs> No, pakodzik.
Tak.
Nowy gatunek, no nie słyszałaś? Wiesz, te mutacje genetyczne. Dobra, chrzani trochę.
No.
<laughs>
Chrzanić mutacje genetyczne.
Tak.
Wprowadzamy się do mieszkania. Do domu.
Fajnie. Cztery sypialnie i dwie łazienki. Boże.
Właśnie, cztery sypialnie i dwie łazienki?
Hmm, w sumie masz rację. Jeszcze piętrowy, ty. Spory pokój. Dobra, nie rozkminiajmy o architekturze. Patrz, jak oni zarobiście idą. Ic, ic, ic.
Tak.
Wcale nie zginają kolan.
Well, I think that's everything.
<laughs> Jak to możliwe?
We did it, hun.
Może to kiedyś wypróbować.
We're really moved in.
O, rodzice są murzynkami.
Tak. O.
Boże. Takie to są sweet.
Ale mają czarne włosy.
It's a new beginning for us.
Ale mają takiego psychicznego dzieciaka.
Things are finally going to be good.
To takie smutne.
No.
Do you really think it will be better
Co on gada? Co on gada?
Właśnie?
for him?
O, chyba mówią o naszym bohaterze, o naszym tym przyjacielu.
Chyba tak.
Jak go nazwę, jak go nazwiemy?
Jak go nazwiemy? E, właśnie, jak my go nazwiemy? W sumie on, on pe-, tak myślę, że on ma jakieś imię, <laughs> ale,
They won't look for him here. We just need to make sure he doesn't attract any attention.
Ale tam
ale dobra.
Come on, let's see how he's doing.
mniejsza z tym, nazwiemy go, no, nowa ksywa po prostu i tyle.
Tak. Nazwiemy go... Yy...
Ja zawsze byłam za Hermanem. Herman. To jest takie wymowne imię.
Sweetie, hun, you all
<laughs>
Herman, powiadasz.
dressed?
Czemu Herman? Herman nie pasuje do Murzyna.
To co, nazwiemy go Zdzichu?
No, nie mam dość Zdzicha.
Albo
Stefan albo Franklin.
Stefano! Nie.
Hey,
Stefano albo
Dobra.
champ, how do you like your new room?
F- Ferdek.
Ferdek. Kto tu... I czemu Ferdek?
Nie wiem, wymyślam.
No patrz, jaki on słodki, no patrz.
I know it's a big change for all of us, but, son, do you remember why we moved to this quiet little mountain town?
Się speszył trochę. No bajki speszony. No się aż się zarumienił. <laughs>
No dobra, to będzie... Yy... A, god damn it. <laughs>
Tak.
Um, coś z głosem jest nie tak. O, um, coś. Albo, albo jestem głucha. Albo coś jest tak.
He doesn't remember.
He doesn't remember at all.
Nie wiem, coś się rąbie, ale dobra, nie musicie słuchać, co oni gadają, przecież macie i
That's good, that's good he doesn't remember.
Uh,
tak napisy.
Są napisy właśnie.
sweetie, we want you to have lots of fun here.
Mniejsza z tym, ja my, my myślimy nad imieniem, to jest.
Why don't you go out and make some friends?
Tak. Hmm.
Nazwijmy go Sosna. Nie wiem, dlaczego mi przyszło to do głowy.
Dobra, niech będzie sosna. Koniec, kropka. To jest nasza sosna.
Nie wiem dlaczego.
Right, get outside and
Tak.
Piękna i, piękna i radosna.
play, son, like, like normal kids.
<laughs>
Jaki rym!
We've got some money for you on the kitchen counter, sweetie.
Jakże.
Just be back before it
No, super imię. Tak wiedziałam. Nie
Tak.
gets dark.
wiem, nie wiem skąd mi się to wzięło w głowie, ale dobra. Okej. Hmm. Patrz. Ona jest brzuchomówcą. Ona niby mówi, ale ona nie mówi.
No.
Ona stara się na migi. No patrz jak stoi, no patrz jak stoi ta
No, pewnie.
Yeah, we love you too.
kobieta. Rączki z przodu. Boże, coś nam się ścina. No nie, nie mówcie. Nie może nam się ścinać.
Dobra. O my jak to działało?
Wy asydy.
Znaczy no... No, chyba, no, ro rozumiem to.
No chyba raczej. <laughs>
<laughs> Dobra, biegamy. Mamy coś tutaj, tutaj nic nie ma.
Ale z tyłu ma włosy, no kobieta.
Iiii.
Ta, to jest fajna opcja. Możesz pierdzić przy kimś, to jest takie... <coughs> Nie patrzyłaś jeszcze wszędzie. A nie, to tam kufer do czegoś tam był. Nie pamiętam.
Tam się chyba rzeczy chowało albo coś. Tutaj nie możemy.
Albo coś.
A, tu jest łazienka! Jej!
Tak, i pokażę wam zaraz kolejną fajną opcję. No w sumie...
<laughs> Bardzo fajną, bardzo fajną.
Bardzo, bardzo fajną, bardzo życiową.
Dobra. O, coś mi się chyba zachciało teraz.
No jedziesz, szybciej, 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 szybciej.
Poszło! <laughs> A teraz co ja z tym zrobię? Wezmę to sobie.
Mamy bombkę.
Mamy bobka. Wzięłam sobie bobka. Chyba umyję sobie.
Weź se prysznic.
O, jak mi dobrze.
Nie łudź się, że mu ten ciemny kolor zejdzie.
A pa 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 pa. Murzynek Bambo w South Parku mieszka.
Cicho. O Jezu. Dobra, zawalaj na dół. O, biegać umie jednak. Ty, ale patrz. To jest magia.
Pa, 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 pa.
Po prostu to jest magia. On podryguje, ale wcale kola nie widzę.
Gross.
To nie jest ohyda.
To nie jest ohyda. To jest nowa forma przywitania wśród dzieciaków.
Excuse you.
Nie, nie, przepraszam.
Is that supposed to be funny?
Tak, nie, to nie ma być śmieszne.
You take after your father.
No. <laughs>
<laughs> To było dobre.
To ostatnie tak.
Are you... Are you trying to communicate?
No weź, nie, nie, nie sraj tam, bo cię wygoni ojciec. O, perukę mamy? Lol.
Ah, come on.
No nie, nie wezmę. A co mam wziąć? Kasę daj.
Oh.
To wezmę.
Oh.
No dawaj kasę, ojciec.
Oh.
Właśnie, tu gdzieś jest kasa, tu gdzieś jest kasa.
Hajs się nie zgadza.
Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie! Nie, tato! Nie, no!
<laughs>
Forsa! Tak, już teraz możesz sobie nas wyganiać.
It wasn't a request, it was a command. Now get out there and make some friends.
To była prośba. A, to nie była prośba.
<laughs>
No i wywalił nas. Trzeba było tak srać.
Tak.
W sensie pierdzieć.
Tak.
I za...
Może, może on miał na obiad coś niedobrego i tak mu wyszło.
Fasolka po bretońsku.
No widzisz, znasz się na tym.
<laughs> Spierdź się na bałwana, to tak.
Nie stopi się.
Mm.
To tak nie działa.
No, <laughs> a mogli trochę pojechać.
To smutne.
No kolejna peruka to sama?
Nie chyba. Okej, inventory.
Dalej.
Mamy
A nie.
kitki i surfer. Ale ja chcę być ruda. Rudy.
Ruda. Y.
You shall die by my warhammer,
Ruda.
O, Dewydź.
Drow Elf! Nuh-uh. I banish thee to the four...
Kurde.
Hey, no fair.
Jak jest, jak jest się obojniakiem, to jak powiemy, nie jesteś ani ruda, ani rudy, jesteś, on jest rud.
That's cheating. I'm gonna tell my mom. Thanks, kid. I didn't realize he had a health potion. But my name is Butters the Merciful.
Nie on jest, ono jest rude.
I'm a paladin. I live right next door to you.
Ono jest, a rudy, bez kitu.
We should be friends.
Tak mi się wydaje.
No, wow, no ty, to jest magia dzieciństwa. Powiesz do kogoś jakiekolwiek zdanie, albo on powie do ciebie zdanie i już jesteście znajomymi.
Tak.
To trochę jak Facebook.
Now that we're friends, you should speak with the Wizard
<laughs>
Napiszę do ciebie dwa słowa, doda ci do znajomych.
King. He's been talking about your arrival. The wizard lives this
Dokładnie.
Co z tego, że nigdy z nim słowa nie zamieniłeś, ale znasz go z widzenia, to na pewno znajomy.
way, in the greenhouse, over there. Hey, where are you from?
Patrz, jacy my jesteśmy w ogóle, yy, no, rozgadani.
Where'd you live before moving here? Is that Colorado?
No, bo to nie amnezja, proszę cię.
Ech.
Why are you wearing your hair like that?
Ale chodzi mi o naszego bohatera. O naszą sosnę.
A, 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 a.
O, Cartman!
All hail the Grand Wizard!
No bo Sosna tak przeżywa konflikt tragiczny, wewnętrzny.
So, you are the new kid. Your coming was foretold by Coldwell Banker.
On ma rozdwojenie jaźni.
I am the Wizard King.
On uciekł z ośrodka.
But the time for talk is not now. Let me show you the kingdom.
<laughs> I, i poprosił kogoś bajki.
Wymy wymyślam, tak.
Nie, ale jej mu nie dali i on się teraz czuje skrzywdzony.
Wy, wymyślamy.
Masz rację.
Wymyślam przeszłość, wymyślam mu przeszłość jego. Tak. I się przeprowadzi do nowego miasta, bo oczywiście nie wiem dlaczego, ale murzynów
Oh, who's your new friend, Eric?
Shut up, Mom. Not now.
dyskryminują, a tym bardziej rudych.
<laughs>
O, krzyż wisi.
Don't talk to her. She's not part of the game.
O, to! Czekaj.
Ja mam nie...
Jak te kamienie się nazywają, co ci prezydenci sobie wrzuci w skale?
Oh my. Is that Spanish?
A,
Oh my.
Zapomniałam.
Jezu.
Is that Spanish?
Tak, to hiszpański.
No. <laughs>
Um, Boże, ja się... Ej, no zapomniałam, jak to się nazywa.
Dobra, mniejsza z tym, ten kurczak jest bardzo fajny, ale musi być mu ciężko.
Rushmore. Rushmore? Góry Rushmore?
Dobra, nie, nie wymyślaj.
Chyba jakoś tak. Ale nie wymyślam. Tak jakoś jest. <laughs>
Ja nie wiem, potem się sprawdzi, od czego są internety.
Welcome to the kingdom of Kupa Keep.
Kupa kip?
Pamiętaj, że to angielska wersja.
Kupa kip.
Nie wiadomo, co u nich znacza chłopaki.
No nie, nie wiem. Ty, fajnie to wygląda. Całkiem.
Awesome.
Jest. No, ale mają dzieciaki kreatywność.
Our weapon shop here is tended by Clyde, a
No tak.
A dzisiejsze to siedzą przy fejsie, przy komputerze.
level fourteen warrior.
Grają w gry.
Robisz w Sylwestra?
Here you can see our
Gram w
Gram w
massive scale,
grę.
grę jako
overseen by the level nine ranger,
Tomb Raider.
Tomb Raider. Jezu.
Weź
On patrz, jaki
Sky
Cartman.
sweet. No patrz, otworzone usta takie e, e, e.
Malkinson, who has the power of diabetes.
Taka e, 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 e.
Dobra, Cartman.
And here, of course, is the breathtaking and lovely Princess Kenny,
E.
Księżniczka Kenny.
the fairest maiden in all the kingdom.
Pół ryja ma zasłoniętego, pewnie dlatego, żeby nie straszyć.
W którymś odcinku Kenny y, nawet coś powiedział, a nie
Don't ask why Kenny wanted to be a chick, it's just how he seems to be rolling right now.
Serio?
No, to było, to był jakiś odcinek o jak oni się w bohaterów przebierali.
Ty. Pamiętaj, że... Pamiętaj, że... Czekaj, Kenny? To jest ten nasz główny bohater?
Co? Nie!
To który, czekaj?
Kenny to jest ten, ten. To jest Kenny. Kenny jest w tym, zawsze w tej charakterystycznej kurteczce i on nigdy nie umiera.
A to nie...
<laughs> To jest magia.
Myślałam, że to ona, ty.
No, <laughs> znaczy, to jest on, który przebrał się w nią. No, rozumiesz.
Motyw kobiety z brodą jest już powszechny.
My fate is as incurable as my diabetes.
Tak. By... O, ale wiesz, ta gra była wcześniej niż kobieta z brodą, więc Kenny był szybszy. <laughs>
To było przewidzenie przyszłości na bank.
Be careful, the Rock of Insanity holds mysterious powers.
Tak.
You have been sought out, new kid, because humans everywhere are in great danger.
Nie! Ja chciałam do Kenny'ego, znaczy do księżniczki Kenny.
I need something from you, and in return, I am prepared to allow you into my kingdom.
Dobra, do księżniczki jakiejś.
I know you are very excited. It's time for your first quest, but first, please tell us thy name.
Whatever. No, on zawsze się rumieni. No taki nieśmiały.
Imię? Imię? Imię my chcemy Sosna.
Sosna. No.
Nie, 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 tak. Sosna.
You entered Douchebag, is that correct?
Really?
Spadaj.
Nie.
Are you sure you want to keep the name?
Nie!
Very well, Douchebag. You will now choose a class: fighter,
O.
Fuck you, Cartman.
mage, thief, or Jew.
Jesteś wredny, ty, a to jest sosna. Ty, jakie kasy.
A mage is like a wizard, only not as cool.
Myślę, kogo by tu wziąć.
You look sneaky enough to be a thief. Jew, huh? So I guess we'll never really be friends.
Może nie będziemy aż brać Żyda, bo wiesz...
Black fighter, huh? A mage is like a wizard. You look sneaky. Jew, huh?
Nie obrażajmy religii, ale ok.
So I guess we'll never really be friends. You look sneaky enough. A mage is like a fighter has courage,
Dobra, to co
Wiemy,
honor, and the ability to
bierzemy?
że lubimy magów.
kick fucking ass.
Lubimy magów?
No ty lubisz magów, ja lubię magów.
A mage is like a wizard, only not as cool.
No to spoko.
Ty się mnie pytasz?
Ale...
Ty powinnaś potwierdzić, a nie się mnie
<laughs>
Jew, huh? So I guess we'll never really be
pytać.
Ale Żyd wygląda fajnie.
friends. A mage is like a... You look sneaky enough.
Ale dobra, może...
Black fighter. A mage is like a wizard, only not as cool.
Nie, no dobra, niech... Niech będzie mag. Dobra, niech będzie mag. Będziemy magiem.
Tak.
Na pewno chcemy, tak? Chcemy maga.
We welcome to our kingdom, Douchebag the Mage.
Jej!
Hooray! Now please, go and visit the weapon shop.
Ale nie jesteśmy deklem, god damn it!
Procure yourself a weapon and we shall teach you to fight.
Dekiel.
Dek, ale jesteś dekiel.
Dobra. Mi...
Czekaj, wręczymy tylko kwiatka dla Kenny'ego. Ale się cieszy!
Jej! Kenny jest naszym przyjacielem. Dobra. To szybko nam ten czas zminął.
Tak.
Zminął.
Nie wiem.
<laughs> Ach, ta nowa polszczyzna.
To ten odcinek kończymy, ale zaraz będziemy dalej kontynuować na następny odcinek.
Tak, to tak wstęp. Dokładnie.
Więc żegnamy,
Więc no.
Don't let it bother you that there's a game to be played.
zapraszamy na następny.
Na następny odcinek. No, no. Cześć, do zobaczenia.
Siemka, nara.
Siemka, pa.
<laughs>